Sprzeciwu nie słyszę. Przystępujemy do rozpatrzenia punktu 22. porządku dziennego. Pierwsze czytanie poselskiego projektu ustawy o zmianie ustawy – Kodeks wyborczy, druk nr 3662. Pani poseł Anna Kwiecień przedstawi uzasadnienie projektu ustawy. Bardzo proszę.
Pani Marszałek, Wysoki Sejmie! W imieniu grupy posłów mam zaszczyt przedstawić projekt ustawy o zmianie ustawy – Kodeks wyborczy, druk nr 3662. Proponowana zmiana odnosi się do artykułu 244 Kodeks wyborczy i do artykułu 324 tego kodeksu z 5 stycznia 2011 roku. Projektowana nowelizacja Kodeksu wyborczego sprowadza się do wskazania właściwej izby, która będzie rozpoznawać w pełnym składzie protesty wyborcze w wyborach do Sejmu, Senatu, Parlamentu Europejskiego. Protesty dotyczące ważności wyborów prezydenckich poprzez wskazanie, iż będzie to Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych, a nie Izba Pracy, Ubezpieczeń Społecznych, Spraw Publicznych, która to izba została zlikwidowana ustawą o Sądzie Najwyższym z 8 grudnia 2017 roku. Należy podkreślić, że zgodnie z artykułem 26 ustawy o Sądzie Najwyższym do właściwości Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych należy rozpatrywanie skarg nadzwyczajnych, rozpoznawanie protestów wyborczych i protestów przeciwko ważności referendum ogólnokrajowego i referendum konstytucyjnego oraz stwierdzenie ważności wyborów i referendów. Pragnę podkreślić, że zmiana w artykule 324 Kodeksu wyborczego jest analogiczna do zmiany, jaka jest w artykule 244, czyli jest wskazaniem konkretnej izby, która w pełnym składzie będzie rozstrzygać protesty dotyczące ważności wyborów prezydenta Rzeczypospolitej. Te zmiany mają na celu zachowanie spójności pomiędzy ustawą o Sądzie Najwyższym a Kodeksem wyborczym, a jednocześnie mają podkreślić doniosłość charakteru tych rozstrzygnięć poprzez fakt, że rozstrzygnięcia będą dokonywane w pełnym składzie, co wynika z artykułu 77 ustawy o Sądzie Najwyższym. W związku z tym proszę Wysoki Sejm, proszę Wysoką Izbę o przyjęcie tejże ustawy. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję pani poseł za szybkie, za sprawne przedstawienie uzasadnienia. A my przystępujemy do dyskusji nad tym punktem porządku dziennego. Sejm ustalił, że w dyskusji nad tym punktem wysłucha 5-minutowych oświadczeń w imieniu klubów i kół. Otwieram dyskusję i w imieniu klubu Prawo i Sprawiedliwość głos zabierze pani poseł Anna Milczanowska. Bardzo proszę.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo!
Projektowana nowelizacja Kodeksu wyborczego sprowadza się do wskazania właściwej izby, która będzie rozpoznawać protesty wyborcze do Sejmu oraz protesty dotyczące ważności wyborów prezydenckich poprzez wskazanie, iż będzie to Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych, a nie Izba Pracy, Ubezpieczeń Społecznych i Spraw Publicznych, która została zlikwidowana ustawą o Sądzie Najwyższym z 8 grudnia 2017 r. Kolejną zmianą jest wskazanie konkretnej izby Sądu Najwyższego, która będzie rozstrzygać protesty dotyczące ważności wyborów do Sejmu i wyboru posła, wyborów do Senatu i do Parlamentu Europejskiego, gdyż obecny art. 244 § 1 Kodeksu wyborczego nie określa składu, w jakim Sąd Najwyższy rozpoznaje te sprawy. Klub Prawa i Sprawiedliwości popiera projekt i rekomenduje go do dalszych prac.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Pan poseł Tomasz Szymański przedstawi stanowisko klubu Platforma Obywatelska - Koalicja Obywatelska. Bardzo proszę.
Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Po raz kolejny procedujemy w późnych godzinach nocnych o bardzo ważnych sprawach dla Polek i Polaków, bo pod przykrywką dostosowania ustawy Kodeks wyborczy do zmian organizacyjnych, które nastąpiły na mocy ustawy z 3 kwietnia 2018 roku w Sądzie Najwyższym, Sejm ma zaakceptować złożone propozycje w projekcie właśnie nowelizowanej ustawy, która ta ustawa ma wpływ na określenie ważności wyborów w Polsce. Na mocy ustawy o Sądzie Najwyższym w Sądzie Najwyższym powołane zostały dwie izby: Izba Dyscyplinarna oraz Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych. W przestrzeni publicznej pojawiają się zarzuty dotyczące legalności ich powołania przez nową Krajową Radę Sądownictwa. W myśl artykułu 26 tejże ustawy głównym zadaniem tworzonej od podstaw Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych jest stwierdzenie ważności wyborów. Czyż sędziowie zajmujący się tak ważnymi sprawami nie powinni być wolni od wszelkich zarzutów i podejrzeń? Istnieje ryzyko, że izba ta może być zespołem, w którym znajduje się i KRS, i minister sprawiedliwości, który może oczywiście również służyć z góry założonym celom. Istnieją wątpliwości co do legalności procedury wyboru sędziów orzekających w Izbie Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych. Wątpliwości te dotyczą także poprawności procesu powoływania przez prezydenta osób do pełnienia urzędu na stanowisku sędziego Sądu Najwyższego. Niedawno, 7 czerwca, sami sędziowie Sądu Najwyższego przesłali do Trybunału Konstytucyjnego akta z pytaniami prawnymi dotyczącymi zgodności z Konstytucją Rzeczypospolitej Polskiej przepisów dopuszczających wnioski o wyłączenie sędziów wyłonionych w postępowaniu przez Krajową Radę Sądownictwa w aktualnym składzie. Teraz pozostaje poczekać na efekty tejże sprawy.
Zastanawiające jest też to, dlaczego na 3 miesiące przed wyborami Prawo i Sprawiedliwość składa projekt nowelizacji kodeksu wyborczego. Czy faktycznie wprowadzone korekty w przepisach dotyczących składu Sądu Najwyższego rozpoznających sprawy z zakresu prawa wyborczego usprawnią procedury oraz doprecyzują regulacje tak, żeby nie mogły budzić wątpliwości? Wątpliwości są i nie tylko związane z legalnością sędziów i Izby. O ważności wyborów ma rozstrzygać cały skład Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych Sądu Najwyższego. Stojąc na straży praworządności, sprzeciwiamy się tworzeniu prawa, które może być wykorzystane w grze politycznej. W tej sprawie ważny jest również aspekt Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, wszak toczą się postępowania o wydanie orzeczenia w trybie prejudycjalnym w sprawach połączonych. Co będzie, gdy się okaże, że Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych Sądu Najwyższego nie jest w rozumieniu traktatów sądem i wszystkie podjęte przez tą Izbę decyzje będą uznane za nieistniejące? Czy przeprowadzone wówczas wybory zostaną uznane za niebyłe, a stary Sejm będzie funkcjonował do wyboru we właściwy sposób? Do czego tą ustawą chce doprowadzić Prawo i Sprawiedliwość? Klub Obywatelski Platforma Obywatelskiej Koalicja Obywatelska będzie głosował przeciwko tejże projektowanej ustawie. Dziękuję.
Dziękuję. Pan poseł Jacek Tomczak, klub Polskie Stronnictwo Ludowe, Koalicja Polska. Proszę.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Mamy do czynienia z ustawą, która niby formalnie opisuje drobne zmiany, ale te zmiany są de facto fundamentalne. W obecnej sytuacji, kiedy trwają liczne postępowania przez TSUE, analizowana jest, prowadzona jest procedura badania praworządności w Polsce. Mamy liczne wątpliwości co do sposobu powołania KRS-u i legalności powołania wyboru poszczególnych sędziów. W tej sytuacji trudno rozszerzać w ten sposób kompetencje i powierzać Izbie możliwość rozstrzygania wszystkich kwestii związanych z wyborami do Senatu, Sejmu czy wyborem prezydenta. Wydaje się, że te propozycje są niezwykle dziwne i raczej mają charakter dalszego demolowania przez PiS polskiego systemu sprawiedliwości. Dlatego klub PSL Koalicja Polska nie poprze tych zmian. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Przystępujemy do pytań. Rozpoczyna pani poseł Małgorzata Chmiel, Platforma Obywatelska - Koalicja Obywatelska. 1 minuta. Ja zamykam listę pytań.
Dziękuję bardzo. Pani Marszałek, Szanowni Państwo! Pod osłoną nocy i w ostatniej chwili PiS zmienia prawo wyborcze. Czy chodzi o stwierdzenie ważności wyborów? Pytam się, dlaczego zdecydowaliście się na tak Na tak błyskawiczną zmianę prawa i tuż przed wyborami. O ważności wyborów miałaby orzekać powołana przez PiS Izba Kontroli Nadzwyczajnej decyzją partii jedynej słusznej, czyli wybierana przez członków PiS-u parlamentarną większość. Za chwilę, szanowni państwo, sami z siebie będziecie wybierać. Dziękuję.
Dziękuję. Pani poseł Elżbieta Radziszewska, Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska. Bardzo proszę, kolejne pytanie.
Dziękuję, pani marszałek. Skoro jest to projekt poselski, to powinniśmy również znać stanowisko rządu, bo rząd jest reprezentantem partii, która rządzi. Ale nikogo z rządu dzisiaj na sali nie ma, więc nie można zapytać premiera, wicepremiera czy kogokolwiek, ministra sprawiedliwości, co na ten temat sądzi. Wtedy, kiedy zaczęliście kombinować, użyję tego słowa specjalnie, przy Sądzie Najwyższym, jednym z argumentów, który wówczas padał, dlaczego to robicie, to to, żeby jednak mieć wpływ na ważność wyborów. Od wielu miesięcy było wiadomo, że chcecie, to fałszowanie wyborów tkwiło w was, żeby wiedzieć, mieć instrument, który unieważni wybory. Co będzie z tą waszą dzisiejszą ustawą, jeśli się okaże, że ta izba jest powołana bezprawnie, że prezydent nie ma prawa powołać sędziów i TSUE orzeknie, że tej izby nie ma? Co wtedy zrobicie, jeśli w przeciągu kilku tygodni okaże się, że tą izbę trzeba zlikwidować?
Pan poseł Jacek Tomczak, Polskie Stronnictwo Ludowe,
To w formie sprostowania jako odpowiedzi.
Koalicja Polska.
Faktycznie bardzo ciekawe jest, jakie byłyby opinie rządu tego projektu ustawy. No, zwróćmy uwagę, no, że niestety w znacznym stopniu w tej Izbie też zasiądą politycy. No i czy politycy mają rozstrzygać sami o wyborach do Sejmu, Senatu, czy na urząd prezydenta Polski? No powiedzmy sobie szczerze, jest to sytuacja bezprecedensowa, karygodna i niedopuszczalna. W tych sprawach w sposób szczególny powinni rozstrzygać niezawiśli sędziowie. Nie powinno być w takich składach orzeczniczych żadnych polityków. Zwłaszcza że będą decydowali w pewnym stopniu sami o sobie. To nie są standardy europejskie, to są naprawdę standardy wschodnie. Tego nie można powielać. Ta ustawa, ten projekt, miejmy nadzieję, że wycofacie się państwo z niego. To jest projekt szkodliwy i niedopuszczalny. Dziękuję bardzo.
Przepraszam, pan poseł Jerzy Meysztowicz, kolejne pytanie. Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska, bardzo proszę.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, była taka tradycja, że na kilka miesięcy przed wyborami nikt nie grzebał i nie kombinował z ordynacją wyborczą. Wy to robicie. Robicie to w formie projektu poselskiego, żeby uniknąć jakichkolwiek konsultacji. Pytanie jest, jakie jest stanowisko rządu, to już było pytanie, a jakie jest stanowisko Państwowej Komisji Wyborczej? Wy w ogóle nawet nie spytaliście Państwowej Komisji Wyborczej, co sądzi na ten temat. Ja się w ogóle dziwię, że państwo nie wpisali do tej ustawy, że jesienne wybory wygrał PiS. Proponuję to wpisać, bo wy jesteście w stanie wszystko. Jesteście w stanie wszystko przegłosować. Największą głupotę możecie przegłosować. Macie tą większość i niestety większość waszych ustaw to jest największa głupota i demolka Polski. I problem będzie taki. Jak wygrywacie wybory, to wybory są w porządku, jak przegrywacie, to mówicie, że są sfałszowane. Jaką mamy gwarancję, że gdyby przegraliście wybory, nie zakwestionujecie tych wyborów i powiecie, że sorry, ale są sfałszowane i kto będzie o tym decydował? Będzie decydowała Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych, którą sami sobie powołujecie. Genialne rozwiązanie. Gratuluję.
I ostatnie pytanie w tym punkcie zada pani poseł Monika Rosa, Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska.
Pani Marszałkini, Szanowni Posłowie, godzina bardzo późna, zbyt późna na procedowanie tak poważnych zmian w kodeksie wyborczym. Chciałam Państwu zadać pytanie, dlaczego teraz ta nowelizacja projektu ustawy? Jakie są merytoryczne przesłanki ku temu, żeby właśnie teraz ten projekt ustawy składać? Dlaczego akurat padł wybór na taką izbę, która ma zatwierdzać ważność wyborów? I chciałam także zapytać Państwa, czy mają Państwo wyobraźnię na temat konsekwencji, jakie będą w Polsce, jeśli zapadnie decyzja o tym, a zapadnie prawdopodobnie, że członkowie Izby nie byli wybrani w sposób poprawny, że była to izba upolityczniona, wybrana tylko i wyłącznie przez polityków PiS-u. Jak ogromne konsekwencje czekają Polskę i system wyborczy. Chciałam poprosić o analizę prawną z tej mównicy przed głosowaniami.
Na to i wcześniejsze pytanie odpowiadać będzie przedstawiciel wnioskodawców, pani poseł Anna Kwiecień.
Pani Marszałek, Wysoki Sejmie. Myślę, że niepotrzebne są te emocje wobec naprawdę drobnej, można powiedzieć, uszczegółowienia, nie tyle uszczegółowienia, ale uporządkowania pewnych zapisów. Otóż w 2017 roku została przez Sejm przyjęta ustawa o Sądzie Najwyższym, w której to ustawie została powołana Izba Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych, zaś została zlikwidowana Izba Pracy, Ubezpieczeń Społecznych i Spraw Publicznych. W obecnym ustawodawstwie niestety w kodeksie wyborczym nadal pojawia się określenie Izba Pracy, Ubezpieczeń Społecznych i Spraw Publicznych. W związku z tym no, trzeba po prostu uporządkować tą chociażby terminologię. Natomiast zarzut co do stronniczości Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych jest kompletnie nieuzasadniony. Ja mam pytanie, czy 20 sędziów, którzy zasiadają w tej izbie, a wśród nich są praktycznie sędziowie z tytułami naukowymi doktora habilitowanego i są to osoby, które wykładają czy wykładali na takich uczelniach jak Uniwersytet Warszawski, na UMCS-ie, na Uniwersytecie Łódzkim, na Uniwersytecie Gdańskim. Czy państwo tym 20 wybitnym sędziom zarzucacie brak takich przymiotów jak bezstronność i niezależność? Tu ja nie chcę cytować nazwisk, ale to są osoby z ogromnymi dokonaniami w sądownictwie, z ogromnym bagażem naukowym i państwo tutaj ośmielacie się zarzucać brak takich przymiotów. No ja naprawdę bym się wstydziła. Chyba mówicie to państwo na bazie swoich doświadczeń. Ta nowelizacja jest naprawdę nowelizacją, która tylko porządkuje i ujednolica i nie ma tutaj żadnego podtekstu politycznego. I tyle. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Mam wniosek o sprostowanie pani poseł Elżbiety Radziszewskiej, ale pani poseł. Dobrze, minutę, ale minutę i proszę, że już nie będę przeciągać.
Bardzo dziękuję. Odpowiedzi nie uzyskałam na moje pytanie. Widocznie pani poseł mnie nie zrozumiała. Ta izba istnieje. To, że tworząc tę izbę, państwo nie znowelizowaliście innych ustaw, to jest wyrazem tylko tego, że tworzycie wszystko szybko, więc tworzycie bublę. A teraz naprawiacie, właściwie nie wiadomo dlaczego. Ale moje pytanie dotyczyło innej kwestii, pani poseł. W tej chwili w Europie, w Trybunale Sprawiedliwości jest rozpatrywana sprawa dotycząca prawidłowości powołania tych sędziów, bez odnoszenia się do nazwisk, tylko dotycząca samego procesu tworzenia tej izby. I co będzie wtedy, kiedy Trybunał Europejski uzna, że powołanie tej izby wiąże się z upartyjnieniem jej działania, z reprezentacją niewłaściwą, Co wtedy zrobicie, jeśli dzisiaj nowelizujecie, bo nie musicie do tej Izby składać badania o ważności wyborów? Właśnie chodzi o to, żeby partyjniacy orzekali, czy wybory są ważne, czy nie.
Dziękuję, pani poseł. Dziękuję, pani poseł. Zamykam dyskusję. Marszałek Sejmu po zasięgnięciu opinii Prezydium Sejmu proponuje, aby Sejm skierował poselski projekt ustawy o zmianie ustawy Kodeks wyborczy, zawarty w druku nr 3662, do Komisji Nadzwyczajnej do rozpatrzenia projektów ustaw z zakresu prawa wyborczego w celu rozpatrzenia. Jeżeli nie usłyszę sprzeciwu, będę uważała, że Sejm propozycję przyjął. Sprzeciwu nie słyszę. Na tym zakończyliśmy rozpatrywanie punktów porządku dziennego zaplanowanych na dzień 17 lipca bieżącego roku.